Ja myślę, że jak będziemy się tak długofalowo razem rozwijać i będziecie naprawdę uczestniczyć w tych sesjach, to zobaczycie, jak wiele dobrego wniesie to do waszego życia. Tak jak to wniosło do mojego, właśnie ta uważność i obecność i jak wniosło naprawdę bardzo, bardzo dużo dobra w życie wielu kobiet, z którymi pracowałam. Także słuchajcie, jak zawsze zaczniemy sobie od naszej, od naszej medytacji, potem od sesji oddechowej i potem opowiem Wam o jednym radykalnym wyborze, którego możemy dokonać w życiu i wtedy nasze życie naprawdę zacznie się całkowicie zmieniać i zacznie być takie, za jakim tęsknimy. Ale zanim sobie przejdziemy do tego, to chciałam Was zainspirować do takiej rzeczy, żeby zawsze przed naszą sesją zobaczyć sobie nagranie z naszego poprzedniego y, przebudzenia. Dlatego, że wtedy będziesz mogła sobie zobaczyć, na ile byłaś uważna w ciągu całego tego tygodnia. Na ile dałaś sobie właśnie taki czas i uwagę, żeby zagłębić się w siebie i żeby poeksplorować też te różne rzeczy, o których mówił, mówimy na każdym z tych spotkań. Na poprzednim naszej sesji skupiałyśmy się na zaufaniu do życia. Ja widziałam potem, że pisałyście niesamowite, naprawdę niesamowite posty. Karolina, ty napisałaś po prostu takie, wiesz, tak głęboką i niesamowitą wiadomość, też bardzo otwartą. I wiesz, chciałam Ci bardzo podziękować za to. I każdej z Was, która wnosi do tej grupy szczerość, otwartość i prawdziwość. Bo wiecie, ja myślę sobie, że to jest niesamowita grupa tworzona z kobiet, które są naprawdę bardzo świadome. Tak jak Maja na przykład, która tutaj śle uśmiechy. Świadome, cudowne kobiety. I słuchajcie, jak my będziemy w tej grupie ze sobą, właśnie tak jak to się już zaczyna dziać, czyli właśnie prawdziwie, szczerze, wiecie, będziemy dzielić się też różnymi wyzwaniami, przemyśleniami, to pomyślcie o tym, że mamy potencjał nie wtedy jednej osoby, ale tych prawie już ośmiuset osób, które są w naszej grupie, a ta grupa, jestem przekonana, że będzie rosła i będzie naprawdę, słuchajcie, potężnym światowym ruchem, który się zacznie tutaj w Polsce, ale będzie na pewno rozszerzał się na cały świat. Ja mam już plany też takie wyjazdowe i, i będę na pewno pracować na świecie na rzecz kobiet. Więc tworzymy razem, dziewczyny, coś naprawdę wspaniałego, słuchajcie. Naprawdę, tworzymy taki zmasowany ruch przebudzenia świadomości, gdzie zaczynamy od naszych żyć, od naszych malutkich podwórek, a to wszystko będzie zataczało coraz szersze i szersze kręgi, sprawiając, że świat naprawdę będzie lepszym miejscem do życia. Ja myślę sobie, że świat bardzo potrzebuje właśnie takich świadomych kobiet, więc cudownie, że tu dzisiaj jesteście. Widzę, że jest trzydzieści osób. Pozdrawiam wszystkie te osoby, które będą nas oglądały nie na żywo, tylko potem będą odsłuchiwały. Bardzo dobrze, słuchajcie, że jesteście i że razem możemy tworzyć tak wspaniałą, nową jakość. Więc, kochane, zamknijcie sobie oczy, gdziekolwiek jesteście tu i teraz. I zacznijcie od tego, żeby skontaktować się ze swoim ciałem, żeby poczuć swoje ciało. Poczuć być może to miejsce, na którym siedzicie lub leżycie, poczuć, jak skóra dotyka fotela, krzesła, łóżka, podłogi.
I świadomie zacznijcie zwracać uwagę na oddech, zauważając, jak oddychacie, czy ten oddech jest płytki, czy głęboki. I w świadomy sposób możecie zacząć pogłębiać ten oddech tak, żeby ciało relaksowało się coraz bardziej i bardziej. I poczuj, jak schodzisz głębiej. I jeszcze głębiej. I jeszcze głębiej. Tak, jakbyś schodziła do centrum swojej istoty, do tego środka, który był i zawsze będzie, który jest nienaruszalny, który nie podlega żadnym zranieniom. Środka, w którym jest tylko prawda, tylko miłość, tylko dobro. I z tego miejsca, z miejsca połączenia z tą głębią w sobie, z Twoją esencją, z istotą tego, kim tak naprawdę jesteś, powiedz do siebie w myślach takie zdanie. Jestem wystarczająco odważna, żeby widzieć prawdę o sobie i o swoim życiu. Jestem wystarczająco odważna, żeby widzieć prawdę o sobie i o swoim życiu. I następnie powiedz jeszcze takie zdanie. Jestem gotowa, aby widzieć prawdę o sobie i o swoim życiu. Jestem gotowa, aby widzieć prawdę o sobie i o swoim życiu. I naprawdę powiedz to do siebie w myślach.
I z tą świadomością, że jesteś gotowa, aby widzieć prawdę o sobie i o swoim życiu, powolutku otwórz oczy, rozejrzyj się dookoła, jeżeli potrzebujesz. Usiądź sobie wygodnie z wyprostowanym kręgosłupem, tak żeby Twój kręgosłup był prosty, możesz się opierać albo, albo po prostu um, siedzieć w, po turecku w taki sposób, żeby mieć prosty kręgosłup. I zaczynamy naszą sesję oddechową. Jeżeli jeszcze nie wiesz, na czym polega ta sesja oddechowa, bo na przykład nie byłaś na poprzednim przebudzeniu, to zachęcam Cię do tego, żebyś sobie otworzyła tam to nagranie i żebyś sobie do tego wróciła, żebyś wiedziała na każdym następnym spotkaniu, w jaki sposób robić tą sesję oddechową. I teraz tylko króciutko o tym powiem. Te z Was, które wiedzą, to już możecie podnieść ręce do góry i zaczynamy oddychać takim szybkim, połączonym oddechem przez nos. Możesz sobie zamknąć oczy, jeżeli potrzebujesz, i jednocześnie zaczynamy pompować powietrze przeponą, czyli tym miejscem dwa, mniej więcej dwa, trzy palce po, powyżej pępka. Czyli tak jakbyś chciała pompować brzuchem powietrze, tak żeby ten oddech był jeszcze mocniejszy, jeszcze bardziej intensywny. I zrobimy sobie taką minutową sesję po to, żeby podnieść naszą energię i żebyście mogły poczuć tą żywotność, która wpływa do ciała dzięki oddechowi. Więc zaczynamy. Ręce do góry. Możesz sobie zamknąć oczy i zaczynamy. I zatrzymaj oddech na wdechu, jednocześnie skupiając swoją uwagę w sercu. I powolutku możesz opuścić ręce. I poczuj swoje ciało. Poczuj, jak twoje ciało czuje się teraz, kiedy zaprosiłaś do niego dużo więcej energii, pewnie więcej niż zazwyczaj. I weź kilka głębszych oddechów.
I przy tej okazji też uświadom sobie, czy dałaś sobie czas i okazję do tego, żeby poćwiczyć ten oddech, żeby zaprosić więcej energii do swojego życia i do swojego ciała w tym minionym tygodniu. I zrobimy to jeszcze raz, żeby w naszym ciałku było naprawdę dużo, dużo cudownej takiej energii. Więc podnosimy ręce do góry i jeszcze jedna minuta, już wiesz, jak to robić, więc teraz z pełnym zaangażowaniem, kochane. Zaczynamy. I nabierz powietrze głęboko i zatrzymaj. Skup uwagę na sercu. Długi wydech, długi, zrelaksowany wydech. A i weź kilka głębszych oddechów. Możesz poruszać ciałkiem też, <clears throat> żeby ta energia, ta nowa życiowa energia rozeszła się po całym Twoim ciele. Mm, jestem w wielkiej ciekawości, kochane, jakbyście jednym słowem napisały, jak się czujecie teraz po tej sesji. Mm. O, widzę, że jesteśmy z powrotem. Przez chwilkę, przez chwilkę nam tutaj zagubił się zasięg. No, kochane, jestem w wielkiej ciekawości. Nikt nie pisze. Nikt nie pisze, jak sesja zarezonowała, więc albo nikt nie zrobił sesji, <laughs> co by nie było absolutnie wcale dobre, bo kochane, tak naprawdę z tej sesji będziecie korzystać tylko wtedy, jeżeli będziecie rzeczywiście robić te ćwiczenia ze mną, jeżeli będziecie się przyglądać, jeżeli będziecie eksplorować, jeżeli będziecie tylko oglądać, to oczywiście to, to będzie zmieniać i to będzie w Was pracować, ale będzie pracować na trzydzieści, może dwadzieścia procent. No i widzę, że piszecie. Agnieszka, lekkość, odprężenie. Hmm. Joanna, świeżość. Agnieszka, serce pulsuje mocno. Serce się stało bardziej żywe. Hmm. Kami napisała, jest moc. Madzia, mm, rozumiem. Beata, lekko, pełna chęci do działania. Hmm.
Bosko kochane, to wszystko to są esencje waszego bycia. Świeżość, radość w ciele, to o czym pisze Ania, obudzona, rzeźka, Monika. Mm. Tak właśnie, tak właśnie czujemy się, kiedy zapraszamy do swojego życia dużo, dużo więcej energii. I Maja napisała bardzo ważną rzecz, większy kontakt z ciałem, kochane. Oczywiście, że tak, czujemy swoje ciało dużo bardziej, kiedy więcej, jakby intensywniej oddychamy. I słuchajcie, ten kontakt ze sobą, ten kontakt z własnym ciałem to jest szalenie ważna rzecz, dlatego że tylko wtedy wiemy, co jest naprawdę dla nas prawdziwe. Dopóki żyjemy na trzydzieści procent, a to oznacza, co to znaczy żyć na trzydzieści procent? To znaczy płytko oddychać i nie czuć siebie. To jest życie na trzydzieści procent, dwadzieścia procent, a może czasami dziesięć procent. Kiedy zaczynamy głębiej oddychać, kiedy zaczynamy mieć więcej energii w ciele, zaczynamy czuć więcej, zaczynamy prawdziwie, rzeczywiście żyć, żyć w naszych zmysłach, żyć w naszym ciele. Agnieszka napisała: o, kochana Bosko, robię to ćwiczenie codziennie rano, aby pozytywnie rozpocząć dzień. Boska inspiracja, boska praktyka. Ilonka, ja też się troszkę rozbudziłam. No i cudownie, kochana. Pamiętam, jaka byłaś naenergetyzowana na poprzedniej naszej sesji, że od razu na spacerek chciałaś iść. <laughs> Ciekawe, czy ćwiczyłaś sobie. Kochane, słuchajcie, czas leci po prostu jak szalony. Mamy jeszcze dziesięć minut, a chcę Wam powiedzieć o bardzo ważnej rzeczy, o tym, co jest tematem naszego dzisiejszego spotkania i naszej sesji, co zachęcam Was do tego, żebyście sobie rozważały przez cały następny tydzień. Zapowiedziałam Wam, że to przebudzenie dzisiejsze będzie poświęcone radykalnemu wyborowi. Radykalnemu wyborowi. O jaki wybór chodzi? Kilka miesięcy temu, to było dokładnie w sierpniu tamtego roku, czyli no powiedzmy um, około, no niecały rok temu. Ja uświadomiłam sobie, że jedna rzecz w ogóle w życiu jest najważniejsza i ta rzecz decyduje o tym, czy my jesteśmy w życiu naprawdę spełnione, tak naprawdę na sto procent spełnione i czy żyjemy naprawdę takim życiem, za jakim tęsknimy. I wiecie, co jest tą rzeczą? Wiecie, co jest tym radykalnym wyborem? Tą rzeczą jest prawda. To znaczy, czy w swoim życiu wybierasz rzeczy, które jakby do których inspiruje cię lęk, czy też wybierasz rzeczy, do których inspiruje cię twoja prawda. To znaczy, czy idziesz za swoją prawdą, czy idziesz za lękiem. I to jest, słuchajcie, radykalny wybór, który po prostu zmienia absolutnie wszystko.
Dlatego, że kiedy zaczynasz naprawdę iść za swoją prawdą, zaczynasz mieć życie, które jest naprawdę twoim życiem. Dlatego, że dopóki idziesz za lękiem, dopóki idziesz za głową, która ci mówi, że to jest nierozsądne, żeby chcieć to, czego ty chcesz, dopóki idziesz za oczekiwaniami innych ludzi, bo inni ludzie mówią, że ty powinnaś żyć w taki sposób, powinnaś robić to, powinnaś w taki sposób pracować, powinnaś już założyć rodzinę, albo powinnaś już mieć dzieci, et cetera, et cetera. Dopóki idziesz za tym lękiem, że oni cię odrzucą, że przestaną cię akceptować, dopóty idziesz na kompromis ze swoją prawdą, słuchajcie, ze swoją prawdą, która jest tam w środku i za, za, na kompromis z, z prawdą, która tak naprawdę wie, czego ty chcesz, wie, co jest dla ciebie dobre i wie dokładnie, jak ty chcesz żyć. I słuchajcie, to jest wybór, który całkowicie zmienia życie kobiet, które ze mną pracują i który absolutnie, całkowicie odmienił moje życie. Dlatego, że te, ten prawie rok temu, w sierpniu, ja nie zapomnę tego momentu, kiedy ja sobie zadałam pytanie i pamiętam, jak robiłam dla Was taki live, do pieszcza-, to była taka wakacyjna, wielka wakacyjna akcja dopieszczania siebie na fanpage'u na Facebooku, która zresztą tam jeszcze jest na mojej Codziennie Pewnej Siebie. I ja pamiętam, że mówiłam Wam wtedy w sierpniu, że ja po prostu zacznę się przyglądać każdej sferze swojego życia i pytać siebie, co jest dla mnie prawdziwe. Czy to, jak ja pracuję teraz, czy to jest moja prawda, czy to jest dokładnie tak, jak ja chcę. Czy to, jak wyglądają moje relacje, czy to jest moja prawda, czy to jest tak, jak ja chcę. Czy to, jak wygląda mój sposób pracy, czy to jest moja prawda, czy to jest tak, jak ja naprawdę chcę, czy to, jak wyglądają moje związki, jaka ja jestem w relacjach, czy to jest moja prawda, czy to jest być może jakiś stary schemat, stare warunkowanie i to w ogóle nie jest moje. I zaczęłam sobie zadawać właśnie to pytanie, co jest dla mnie naprawdę prawdziwe. I wtedy powiem Wam, że był moment takiego głębokiego, bardzo, bardzo bolesnego przebudzenia dla mnie. Dlatego, że ja sobie uświadomiłam, że moje życie w ogóle, ale to w ogóle nie wygląda tak, jak ja bym chciała, chociaż z zewnątrz to było bardzo piękne, wiecie, kolorowe, ładne, prawie że jak z obrazka życie. Ale to życie w środku nie czułam, że jest naprawdę moim życiem. Ja nie czułam, że to jest moja prawda. Nie czułam, że ja naprawdę chcę żyć w taki sposób. I wtedy zaczęłam sobie właśnie zadawać pytania, no dobrze, to w takim razie mam trzydzieści, wtedy miałam trzydzieści siedem lat, mam trzydzieści siedem lat. Mogę przez następne trzydzieści siedem lat, czyli wiecie, połowę życia, mogę iść, kurczę, znowu na ten pieprzony kompromis ze swoją prawdą.
Z lęku, że stracę to wszystko, co do tej pory zbudowałam. Z lęku, że jeżeli zacznę się przyglądać temu, że może ja nie chcę mieszkać w zatłoczonym, zabetonowanym mieście, tylko chcę mieszkać w naturze, to coś stracę. Z lęku, że jeżeli przestanę pracować tak, jak pracowałam do tej pory, to może nie zarobię na życie. Z lęku, że jeżeli zacznę siebie odsłaniać bardziej w relacjach i zacznę być bardziej prawdziwa, to może nikt nie będzie mnie kochał. I ten lęk, ten po prostu potworny lęk kierował całym moim życiem przez te dobrych trzydzieści parę świadomych lat. I w tamtym momencie w sierpniu ja sobie uświadomiłam, że jeżeli ja będę żyła nadal w taki sposób, czyli jeżeli pozwolę na to, żeby moim życiem nadal kierował lęk, to to będzie strasznie do dupy życie, wiecie, <laughs> naprawdę. I że ja się będę potwornie męczyła w tym życiu. I wtedy podjęłam decyzję i to była, wiecie, taka decyzja po prostu tutaj ze środka, taka decyzja po prostu bezkompromisowa i niezachwiana i dlatego nazywam to radykalnym wyborem, że ja już nigdy, ale to po prostu nigdy nie pójdę w nic, co nie jest moje, że już nigdy nie pójdę za czymś, co jest lękiem. Oczywiście, jeżeli tylko będzie to świadomie możliwe, bo to też jest wiadoma rzecz, że jak zaczynamy wybierać prawdę zamiast lęku, to na początku to nie jest wcale takie łatwe i czasami jeszcze wybieramy lęk, bo się bardzo boimy, bo coś jest dla nas bardzo trudne, ale żebyśmy miały w sobie właśnie, i wtedy ja podjęłam tę decyzję, żeby mieć w sobie tą totalną determinację, że ja po prostu idę za swoją prawdą i już nigdy, ale to nigdy nie będę w świadomy sposób wybierała lęku, dlatego że wiem, że zawsze, jeżeli wybiorę lęk zamiast prawdy, zawsze po prostu wtedy czeka mnie na końcu niespełnienie i iluzja. Dlaczego? Dlatego, że zobacz, kochana, jeżeli na przykład jesteś w relacji i w tej relacji nie wypowiadasz swojej prawdy, nie wypowiadasz swoich prawdziwych uczuć, że na przykład, nie wiem, z czymś ci jest trudno, albo na przykład nie mówisz tego, że nie wiem, nie chcesz się kochać w taki sposób i ten seks w ogóle nie wygląda tak, jak ty byś chciała. Jeżeli kitrasz tą swoją prawdę, jeżeli tego nie wypowiadasz i jesteś w tej relacji i masz niby to szczęście, to tak naprawdę możesz sobie zadać pytanie, kto tak naprawdę w tej relacji jest kochany? Kogo kocha ta druga osoba? Mnie? Czy tą bajeczkę, którą stworzyłam? Że ja niby jestem taka niewymagająca, że tak lubię to, co my robimy, ale może wcale tak naprawdę w środku, w sercu nie lubię. Że jestem szczęśliwa, ale tak naprawdę w środku nie jestem. Że się tak staram, żeby być inna, bo się boję, czy będę zaakceptowana prawdziwa. Wiesz, że to jest ryzyko, to jest potężne ryzyko się odsłonić i pokazać prawdę. Ale tylko wtedy, kiedy odsłonisz się i pokażesz prawdę, tylko wtedy masz pewność, że ta druga osoba kocha ciebie, a nie kreację, którą stworzyłaś.
I dokładnie to samo jest w sferze zawodowej. Zobaczcie, jak wiele osób z lęku przed tym, że nie zarobią pieniędzy, że nie przeżyją, idzie na kompromis. Ja też byłam w tym miejscu, dziewczyny. Też byłam w tym miejscu, że mówiłam sobie, nie Patrycja, ty musisz tak pracować, musisz tak dużo pracować, bo inaczej po prostu nie zarobisz na życie. I nieważne, jak dobrą miałam sytuację finansową. Ten głos to był głos lęku, który był we mnie od zawsze. Od zawsze, mówię, od momentu, kiedy ten lęk e, został mi sprzedany, wdrukowany w mój system nerwowy, kiedy doświadczyłam tego i tak jak każda z nas, że życie nie jest takim, czy świat nie jest takim bezpiecznym miejscem i nasze wszystkie potrzeby nie są spełniane. I wtedy zaczął się ten lęk. Ale ten lęk to nie jest prawda o nas. Dlatego, że teraz nie jesteśmy już bezradnym niemowlakiem, który nie może o siebie zadbać. Jesteśmy kobietami, które mają ogromną wewnętrzną siłę. I tą siłą, dziewczyny, jest nasz kontakt z naszą głębią, z naszym wnętrzem, z naszym sercem. Kontakt po prostu, <coughs> kontakt z prawdą w nas, dziewczyny, to jest nasza siła. Teraz jesteśmy odpowiedzialnymi, dojrzałymi kobietami, które naprawdę mogą już zadbać o siebie. Więc nie kupujcie, dziewczyny, tej bajeczki lęku. Naprawdę nie kupujcie tej bajeczki, że jeżeli pójdziecie za swoją pasją czy za swoim sercem, to wydarzy się dramat, wy nie zarobicie na życie, że musicie iść na kompromis, bo rodzina, bo dzieci, bo to, bo tamto. Słuchajcie, ży- ludzie żyją naprawdę na niesamowite sposoby. Jedna osoba może powiedzieć, że bardzo chce podróżować, ale nie może podróżować, bo ma małe dziecko, a druga osoba weźmie niemowlaka i po prostu wyruszy z nim w podróż, bo to jest to, za czym najbardziej tęskni. Jedna osoba powie, że nie da się po prostu szczerze porozmawiać z facetem, bo faceci tego nie zrozumieją, a druga osoba po prostu podejmie to ryzyko i zacznie pokazywać swoją wrażliwość i swoją bezbronność i będzie w związku, który jest naprawdę pełen bliskości. Jedna osoba powie, że nie da się zarobić na pasji i będzie się męczyć w pracy, która tak naprawdę nie jest przeznaczona dla niej. A druga osoba powie, kurczę, podejmuję to ryzyko, że po prostu boję się jak jasna cholera, ale zmieniam i po prostu idę w kierunku tego, co jest naprawdę moje. Dlatego, że dziewczyny, jest jedna ważna rzecz. Jeżeli idziecie na kompromis ze swoją prawdą, to obudzicie się w życiu, które nie będzie w ogóle waszym życiem. Życiu, które w ogóle nie będzie wam dawało spełnienia. Pod każdym, każdym, każdym względem. I widzę, że Anitka się dzwoniła, cudowna kobietka, która jest po prostu ucieleśnieniem tego właśnie, żeby iść za swoją prawdą, żeby naprawdę odważnie przyglądać się sobie, swojemu życiu. Więc słuchajcie dziewczyny, to jest ten radykalny wybór. Czy ty wybierasz w swojej codzienności to, żeby iść za lękiem, Czy ty wybierasz to, żeby iść za swoją prawdą i ufasz tej prawdzie, i ufasz życiu, i ufasz po prostu temu, że jeżeli masz w środku takie pragnienie, żeby pokaza- pokazać siebie prawdziwą w relacji, że jeżeli masz takie pragnienie, żeby mieć, jakby pójść za nową pasją, że jeżeli masz takie pragnienie, żeby zacząć coś zmieniać w swoim życiu, to że to jest najlepsza rzecz dla ciebie, że to pragnienie właśnie pojawiło się dlatego yy, i ono jakby pojawiło się dlatego, bo ono jest prawdziwe i ono też będzie ci dawało po prostu niesamowitą, niesamowitą, słuchajcie, siłę. Agnieszka napisała: Patrycja, dziś zabieram z naszego spotkania myśl, wybieram prawdę zamiast lęku. Kochane, słuchajcie, to jest absolutnie cudowna rzecz, cudowna rzecz, Agnieszka, i bardzo Ci dziękuję, kochana, że się tym podzieliłaś. Dokładnie, słuchajcie, to jest ten wybór, do którego Was zachęcam przez cały ten tydzień, żebyście zaczęły naprawdę przyglądać się uważnie, codziennie w każdej najdrobniejszej sferze swojego życia i pytały siebie, czy teraz ja wybieram prawdę czy lęk? Czy to, co robię, ja to robię z lęku, czy to jest naprawdę moja prawda, że ja tego chcę? Kiedy się zgadzam na to, co proponuje mi druga osoba, czy ja to robię dlatego, że się boję, że ona mnie odrzuci, czy naprawdę tego chcę? Czy kiedy zgadzam się na seks z mężem, to robię to dlatego, że moje ciało naprawdę tego chce? Czy robię to dlatego, że boję się, że on pójdzie do innej? Albo że coś popsuje się w naszej relacji? Czy kiedy podejmuję się tej nowej, nowej, nowego zlecenia dla klienta, czy ja to robię dlatego, że naprawdę tego chcę? Czy robię to dlatego, bo myślę sobie, że potem mogę nie zarobić i już nie przyjdzie nic lepszego? Czy kiedy biorę tą ofertę pracy, czy biorę ją dlatego, że naprawdę chcę tej pracy, że to jest moja prawda? Czy biorę ją dlatego, że boję się, że nic nie czeka mnie już więcej? Czy kiedy jestem z tym facetem, to jestem z nim dlatego, że naprawdę tego chcę? Czy z lęku przed samotnością? Więc kochane, poprzyglądajcie się temu w każdej, każdej sferze swojego życia i zobaczycie, że to będzie moment, kiedy wasze życie zacznie się całkowicie, całkowicie po prostu zmieniać.